Kołobrzeg Razem to specjalny piknik, który miał na celu scalenie społeczności ukraińskiej i naszych mieszkańców. Już od rana przed halą Milenium zgromadziły się tłumy. Takiego zainteresowania nie spodziewali się sami organizatorzy, a kołobrzeżanie jak zwykle nie zawiedli. W organizację wydarzenia zaangażowały się liczne kluby, drużyny sportowe i organizacje pozarządowe, ale także sami wolontariusze.
To jest wydarzenie przygotowane przez organizacje pozarządowe. To właśnie nasi sportowcy, działacze kultury postanowili, że tym razem oni stworzą taką przestrzeń, gdzie oprócz tego, że zbieramy dary, zbieramy pieniądze, będzie można po prostu przyjść i porozmawiać, zintegrować się.
No i coś dla najmłodszych, coś, co tym dzieciom na pewno pozwoli się oderwać. Jest wszystko tak naprawdę.
Tak, dzieci przeżywają ogromną traumę i tego typu wydarzenia pozwalają choć chwilę przenieść się w świat dziecięcych marzeń i po prostu korzystać z tego, co przygotowaliśmy im.
W ramach pikniku integracyjnego przygotowano mnóstwo atrakcji dla najmłodszych. Były gry, zabawy, dmuchane zjeżdżalnie, trampoliny, konkursy i malowanie twarzy. Można było także zjeść coś słodkiego i nie tylko. Dorośli mogli zasięgnąć informacji odnośnie ofert pracy na stoisku przygotowanym przez Powiatowy Urząd Pracy, a pod samą halą odbyła się wyjątkowa akcja zainicjowana przez członków grupy Masa Krytyczna. Kilka dni temu na swoim fanpage'u poprosili, aby przynieść niepotrzebny, a nawet popsuty rower, a 5 profesjonalnych mechaników rowerowych je naprawi, a osoby potrzebujące będą mogły tego samego dnia odebrać je za darmo. I tak około 50 rowerów i innych dwukołowych pojazdów trafiło do uchodźców.
Chodziło o to, żebyśmy my jako Kołobrzeżanie spotkali się tu z naszą nową społecznością ukraińską, która przyjechała w tej wiadomej sytuacji i przywitali się tak normalnie po polsku, tak jak my jesteśmy gościnni, przywitali się.
Ten uśmiech dzieci najmłodszych jest bezcenny.
Bezcenne i to jest największa wartość tego, dlaczego mieliśmy się dzisiaj spotkać, po to, żeby jak najwięcej uśmiechu dzisiaj na tej hali było.
Podczas akcji wolontariusze Polskiego Czerwonego Krzyża prowadzili zbiórkę. Na scenie prezentowali się polscy artyści, były także piosenki w języku ukraińskim. Był to czas prawdziwej integracji.
Przyszła dzisiaj pani, żeby wesprzeć.
Wesprzeć Julię z Charkowa. Nazwiska ciągle nie powtórzę. Po prostu mieszka u nas. Staramy się nią opiekować. Ma małego synka 8,5 roku. No wspieramy ją jak możemy, ale to nie znaczy, że tylko my. Wszyscy w koło.
Co by pan przekazał tym wszystkim uchodźcom, takiego słowa wsparcia dla naszych sąsiadów?
Żeby się nie poddali, żeby walczyli jak najbardziej zawzięcie, zawściekle, a my im pomożemy. Na pewno jak ktoś, rodziny tu przyjdą do nas, na pewno będą mieli wsparcie i w postaci gotówki, nie wiem, wyżywienia, Cały czas od początku wojny jesteśmy za Ukraińcami.
Jakbyście chcieli ich pocieszyć.
No żeby trochę zapomnieli o tej wojnie i żeby zobaczyli trochę rozrywki, to co tam umiemy.
Żeby ich pocieszyć też tym, co pokażemy.
No.
A macie na co dzień kontakt z kimś, tak?
Tak, mamy.
Ja nie wiem, bo ja jakby się uczę w domu, do szkoły tak nie chodzę, ale chciałbym pomagać. Ja byłem w takim zbiorze tam rzeczy dla Ukrainy, więc tak, ja no powiedzmy, że mam ten kontakt.
Wczorajszy piknik integracyjny cieszył się ogromnym zainteresowaniem.